Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie. Czytelne dosyć słowa dzisiaj, tej liturgii słowa. Można je zebrać tak jak ta Ewangelia, która zbiera do tej mentalności ewangelicznego ziarna. Nie? Ewangelicznego ziarna. Zobaczmy, nie, że ta dynamika ziarna, ziarno wydaje owoc, kiedy jakby zostaje posiane w ziemię, kiedy obumiera i wtedy przynosi owoce. Nie? Co z tego, jakbyśmy na przykład mieli ziarno, które byśmy oblekli 24-karatowym złotem. Byłoby piękne, ale by nie dawało życia, nie dawało życia. Tak samo jest z życiem naszym. Nie? Tak samo jest z naszym życiem. Dlatego Pan Bóg nas dzisiaj chce też prowadzić do takiego ducha służby, abyśmy <clears throat> mogli sobie zadać pytanie, jakiego ja mam dzisiaj tego ducha? Ziarna, które <clears throat> jest gotowe obumierać, w służbie, w pomocy dla drugiego człowieka, w takich sprawach od najdrobniejszych po wiele cięższe, czy takie, które chce być tylko piękne, żeby zachować to swoje życie jak najdłużej. To jest, myślę, że ważne pytanie. Prośmy Pana Boga o to, aby dał nam takie pragnienie tej służby, to pragnienie, które nie jest zgodne z ideami tego świata, nie? Bo dzisiaj świat mówi nam coś innego. Więc w Ewangelii to jest oczywiste, ale w dzisiejszym świecie nie jest to oczywiste. Dlatego Pan Bóg dzisiaj przychodzi nam z pomocą, dając to słowo. Dlatego prosimy Cię, Panie, o to, abyśmy potrafili w naszej codzienności obumierać, aby dawać życie.